Jestem siostra Ancila.
Mam na imię siostra Judyta.
W tym roku obchodzę 40 lat od złożenia pierwszej profesji.
Złożyłam śluby w sierpniu 2016 roku.
Jestem szczęśliwa i Bogu dziękuję za wszystko, co mi dał, bo nawet nie jestem w stanie podziękować całym moim życiem za te wszystkie łaski, jakich mi udzielał.
Moja droga z Jezusem rozpoczęła się w mojej parafii. Mój proboszcz ogłosił skupienie, które organizowały siostry z Kluczborka. No i pojechałam. No i tak się zaczęło moje w ogóle pierwsze spotkanie z Józefitkami. W sumie nigdy nie chciałam być siostrą. W sumie z jednej strony nie chciało mi się chodzić do kościoła, nic mnie nie trzymało w nim, a z drugiej strony jakoś tak nie, nawet nie wiem dlaczego pojechałam do Kluczborka na to spotkanie. Zaczęłam zbliżać się i do sióstr, i do Jezusa.
Ufam Mu do końca.
Jezus wybrał dla mnie Józefitki.
I chcę Jego wolę wypełnić jak najlepiej do ostatniej chwili.